Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zmienić język klawiatury w telefonie OnePlus 13. Na początku przechodzimy do klawiatury i naciskamy ikonkę zębatki na klawiaturze. Następnie wybieramy opcję języki i dodaj klawiaturę. Szukamy języka, który chcemy dodać. Następnie wybieramy jeden z nich, jedną z opcji. Nie zawsze będzie opcja do wyboru, ale wybieramy. Możemy dodać więcej języków. Następnie wychodzimy i za pomocą globusa możemy zmieniać między językami klawiatury. Natomiast jeżeli przytrzymamy globus, możemy wybrać z listy języków. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!